Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu PEPCO. Na początek mam dla Was hit. Pojawiły się bluzeczki z nadrukiem muszelek, no po prostu genialna bluzeczka na lato. Są to bezrękawniki, w ogóle popatrzcie na ten tył, wygląda po prostu świetnie i do tego ten różowy kolor jest po prostu przecudny. Kosztują one dwadzieścia złotych, a największy rozmiar mamy tu nawet podwójną iks el-kę. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was sporo nowych letnich sukienek. Jedna w kolorze czarnym jest po prostu hitem. Pojawiły się też nowe bluzeczki, mam też dla Was nową kolekcję i tym razem jest ona w paseczki. Pokażę Wam też, co ja sobie dzisiaj kupiłam, a pod koniec filmiku mam dla Was nowe letnie buty i tym razem są to klapki na obcasie. Więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od bluzeczki z krótkim rękawem. Kosztuje ona dwadzieścia złotych, a największy rozmiar mamy tutaj nawet potrójną iks el-kę. W PEPCO pojawiła się też kolejna spódniczka jeansowa. Ona z przodu ma tutaj dodatkowe kieszenie, bardzo ładnie to wygląda. Do tego jest wykonana z takiego jasnego jeansu. Powiem Wam, że nawet bardziej mi się podoba niż ta, którą Wam pokazywałam w wcześniejszym przeglądzie. Kosztuje ona czterdzieści złotych i największy rozmiar mamy tutaj podwójną iks el-kę. A teraz mam dla Was dwie przepiękne letnie sukienki i pierwsza jest z krótkim rękawem, do tego ma na dole taką falbankę. Przepiękny kolor, ponieważ mamy tutaj połączenie różowego i pomarańczowego. Kosztuje ona trzydzieści pięć złotych i u mnie największy rozmiar to czterdzieści cztery, ale wydaje mi się, że czterdzieści sześć też znajdziecie z tej sukieneczki. Druga sukienka jest w kolorze czarnym, jest to bezrękawnik, do tego ma takie wiązanie na plecach, ślicznie to wygląda. Mamy też takie ozdobne falbanki, ale hitem jest materiał, ponieważ jest on z dodatkiem lnu, więc ta sukienka jest idealna na upały. Kosztuje ona pięćdziesiąt złotych i największy rozmiar mamy tutaj czterdzieści cztery. A teraz mam dla Was kolejną perełkę i tym razem jest to bluzeczka. Mamy tutaj wyhaftowane kwiatki i do tego jeszcze tutaj na rękawach mamy taką przepiękną koronkę. No wygląda prześlicznie, ona kosztuje tylko dwadzieścia pięć złotych, a największy rozmiar mamy tutaj nawet potrójną iks el-kę.
Kochani, w PEPCO pojawiła się nowa kolekcja i tym razem jest ona w paseczki. I pierwsza rzecz z tej kolekcji, mamy tutaj bluzkę z krótkim rękawem. Kosztuje ona dwadzieścia złotych. Bardzo mi się podoba, jak te paseczki są ułożone w ogóle na tych rękawach. Fajnie to wygląda. Największy rozmiar mamy tutaj nawet potrójną X L, więc duży plus. Kolejna perełka z tej kolekcji to sukieneczka z krótkim rękawem. Kosztuje ona pięćdziesiąt złotych i na filmie może słabo to widać, ale ona od spodu jest taka rozszerzana. Bardzo ładnie się układa, do tego ten różowy kolor no po prostu hit. Największy rozmiar u mnie to czterdzieści cztery. Kolejna różowa bluzeczka, tym razem z krótkim rękawem. Ma też fajny dekolt, ponieważ mamy tutaj taką małą zakładkę. Powiem Wam, że nawet chciałam ją sobie kupić, tylko jest dla mnie troszeczkę za krótka. Ja wolę chodzić w takich długich bluzeczkach, a nawet wybieram często też tuniki, ale ta bardzo ładnie się układa, ponieważ jest taka przewiewna, idealna na upały. Kosztuje ona dwadzieścia złotych, a największy rozmiar mamy nawet potrójną X L. Kochani, w dzisiejszym odcinku mamy sporo różowych rzeczy i teraz mam dla Was golf, który jest też bezrękawnikiem. Kosztuje on dwadzieścia złotych, największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L i w kamerze trochę słabo to widać, ale on jest w takie paseczki. Kochani, a teraz Wam pokażę, co sobie kupiłam. I pierwsza to jest ta bluzeczka w paseczki. Jest bardzo przewiewna i idealna na lato. Kosztuje ona dwadzieścia pięć złotych, największy rozmiar mamy tutaj potrójną X L. Jest ona bardzo szeroka, ja na przykład wzięłam sobie rozmiar mniejszą niż normalnie noszę i powiem Wam szczerze, jestem z niej bardzo zadowolona. Kolejna sukieneczka, tym razem mamy tutaj rękawy trzy czwarte, ma też te same paseczki co ta bluzeczka. Jest ona taka prosta i długa, kosztuje czterdzieści złotych, a największy rozmiar mamy tutaj czterdzieści cztery.
Kolejna rzecz, którą sobie dzisiaj kupiłam, to są te shorty w biało-niebieskie paski. One kosztują dwadzieścia pięć złotych i największy rozmiar mamy tutaj potrójną X L-kę. Do tego one mają tutaj taką zakładkę i dwie kieszonki. Ja powiem Wam szczerze, że mam zawsze problem z shortami, ponieważ zazwyczaj one są dla mnie za krótkie. I te sobie tak wzięłam do przymierzalni, ale nie sądziłam, że je sobie kupię, ponieważ naprawdę one wyglądają na bardzo krótkie, ale jak sobie je przymierzycie, to je macie tak na trzy czwarte uda, więc tak idealnie dla mnie, więc gorąco Wam polecam. Ten t-shirt też Wam już pokazywałam. On jest wykonany z takiej fajnej bawełny, bo jest bardzo miła w dotyku. Kosztuje piętnaście złotych i największy rozmiar mamy tutaj potrójną X L-kę. Teraz do kompletu dojechał jeszcze błękitny. I ostatnia rzecz, którą sobie dzisiaj kupiłam, to jest ten biały bezrękawnik z guziczkami. On kosztuje siedemnaście złotych i największy rozmiar mamy tutaj potrójną X L-kę. Ja go Wam pokazywałam w ostatnim przeglądzie, ale teraz dojechał jeszcze ten sam w kolorze niebieskim. A teraz mam dla Was kolejny hit na butach. Tym razem mamy klapeczki na obcasie. No popatrzcie, jak one ślicznie wyglądają. Do tego ten kremowy kolor jest przepiękny. Kosztują one pięćdziesiąt złotych. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej. Kochani, w opisie tego filmu zostawiam Wam link do ostatnich przeglądów z PEPCO. Pojawiły się tam bardzo ładne szklanki w kształcie misiów. Mamy też fajne nowe poduszki na krzesła. Pojawiły się też nowe kosze oraz kolorowe sztućce, więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam miłego poniedziałku, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.